Było sobie pięć pięknych jezior. Pewnego razu ktoś stwierdził, że warto by je połączyć kanałami. Po wielu latach pomysł udało się zrealizować i tak powstał szlak kajakowy Puszcza Zielonka. Trasa od ponad roku cieszy kajakarzy. Na wspólną wyprawę zaprosił ich Powiat Poznański.
Ponieważ w ramach produktu turystycznego Aktywnie dookoła Poznania promujemy wszystkie sporty. Rower, kajaki, biegi, wszystko, co może się tylko przydarzyć, a przede wszystkim przydarzyć w powiecie poznańskim. Byleby było aktywnie, miło, sympatycznie i sportowo.
Ponad setka kajakarzy wyruszyła z plaży w Tucznie. Jezioro Stęszewsko-Kołatkowskie jest największe na trasie. Uczestnicy spływu mieli więc okazję trochę powiosłować, bo po kilkudziesięciu minutach czekała ich pierwsza przenoska. Dalej było jeszcze ciekawiej. Szuwary, kanały, mniejsze i większe jeziora i kolejne przenoski. W sumie na szlaku jest ich 8. Ten spływ litościwie skończył się po 5 przenoskach, omijając ostatnie jezioro na trasie. Wysiłek wiosłowania i noszenia kajaków zrekompensowały piękne widoki.
Szlak kajakowy po Puszczy Zielonka jest szlakiem nietypowym, ponieważ prowadzi rynną jezior pobiedziskich. Od Tuczna do Pobiedzisk. W dniu dzisiejszym płynęliśmy od Tuczna do Złotnik przez cztery jeziora z przenoskami. Oczywiście bogactwo przyrody, ptaki wodne, to wszystko, co znajduje się na terenie Puszczy i Otuliny, było możliwe do zobaczenia.
Nie obyło się bez przygód, bo przecież każdy kajakarz musi przejść chrzest, mocząc nie tylko nogi. Temperaturę wody w jeziorach, chcąc nie chcąc, sprawdziło kilku spływowiczów.
Chciałem wyjść, myślałem, że będzie płytko, sprawdziłem, ale był muł, więc się wywaliłem. Tutaj przejście ostatnie było dosyć ciężkie, ale daliśmy wszyscy jakoś radę.
Ciut za głęboka woda przy wsiadaniu, a tak bardzo przyjemnie. Pomagać chciałem innym i odwdzięczyłem się tym, że wpadłem do wody, ale warto było, myślę.
Humory jednak dopisywały i do celu wszyscy dopłynęli uśmiechnięci.
Z Hiszpanii przyjechałam. Przyznam, że w Hiszpanii takich cudów nie ma. Także bardzo mi się podoba, wypoczywam, piękna pogoda. Bardzo fajna impreza.
Było w miarę, daliśmy radę jakoś. Były trochę przeszkody, ale w porządku.
Szlak super. Nie było jakiejś tragedii dużej, jeżeli chodzi na tych przesmykach, więc okej, bardzo ładne widoki.
Fajnie jest, ale ciężko się wiosłuje.
Przenoski nie męczą jakoś szczególnie?
Nie, mam tutaj operatora kajaka.
Bardzo fajnie. Debiut w sumie, ale bardzo fajnie. Tam takie miejsca były, gdzie było ciasno, no ale mistrzem olimpijskim jeszcze nie jestem.
O bezpieczeństwo uczestników dbali instruktorzy z Izabelą Dylewską na czele.
Okej. Nie wyciągaj tego na razie, zostaw to wszystko. Wychodzisz, wychodzisz, w kajaku się nie stoi. Przytrzymaj kajak teraz, żeby mama mogła przytrzymaj kajak. Tak, okej.
Nie było żadnych problemów, trasa jest bardzo łatwa. Uciążliwe oczywiście są przenoski, ale nie są to jakieś karkołomne wyczyny. Były osoby w różnym wieku i czy to dzieci, czy osoby starsze doskonale sobie radziły.
Na dopłynięciu do kempingu w Złotniczkach zabawa się nie skończyła. Tu na kajakarzy czekał posiłek i atrakcje przygotowane przez Powiat Poznański.
Na naszym stoisku dla każdego uczestnika mamy przyszykowane nagrody oraz szereg konkursów. Każdy z uczestników może również nabyć tutaj przewodniki turystyczne, mapy.
To kolejna udana impreza turystyczna zorganizowana przez Powiat Poznański. Te rajdy to tylko wskazówki i propozycje, by zwrócić uwagę mieszkańców na ciekawe miejsca, a następny spływ czy wycieczkę być może zorganizują w gronie przyjaciół.